To z nami jest asystent trenera Tomasza Kuchawika, trener Krzysztof Szynke. Po zwycięstwie naszej drugiej drużyny nad Lechią Tomaszów Mazowiecki 3-1, trenerze, poprosimy najpierw o krótki komentarz do tego spotkania.
Na pewno trudno ukrywać radość, bo w końcu to przyszło. Wiedzieliśmy o tym, że to przyjdzie i liczyliśmy, że w każdym meczu kolejnym. Natomiast no, trudny sierpień za nami. Dobrze wrzesień się zaczął w ten sposób i tak będziemy budowali narrację i tak będziemy budowali ten zespół, bo to jest bardzo dobry zespół.
No, właśnie powiedział trener o tym, że trudny okres za wami. Pierwsze zwycięstwo w tym sezonie, chyba ważne nie tylko ze względu na punkty, ale też od strony mentalnej.
Zdecydowanie, tak jak mówię, sierpień był dla nas bardzo, bardzo trudny, mimo dobrej gry w tych meczach. To mieliśmy bardzo trudny terminarz, mieliśmy 4 mecze na wyjeździe, mieliśmy mecze z zespołami, które wiedzieliśmy przed sezonem, że będą się biły o awans, że są na zupełnie innym etapie. Mamy zespół bardzo młody, mamy zespół bardzo dobry, ale który dopiero stawia pierwsze kroki w trzeciej lidze, w piłce seniorskiej. Ale mamy świetnych zawodników, z którymi mamy nadzieję dobrze pracujemy. I wiedzieliśmy, że to przyjdzie. Wiedzieliśmy, że to przyjdzie. Gdzieś tam czuliśmy, że to może być ten mecz, bo bardzo dobrze wyglądaliśmy w tygodniu, bardzo dobrze wyglądaliśmy tydzień temu z Unią Skierniewice i ciągle nam czegoś brakowało. Dzisiaj myślę, że w pierwszej połowie niczego nie zabrakło. Byliśmy zespołem, myślę, że dużo lepszym. Druga połowa, wiadomo, te emocje przejęły troszkę nas, a widać było po chłopcach, że chęć zwyciężenia była trochę silniejsza niż realna ocena sytuacji na boisku. Ale zwycięzców się nie sądzi i cieszą pierwsze 3 punkty i tak samo jak teraz była trudna seria, tak samo wierzę w to, że i wszyscy w to wierzymy, cały sztab, wszyscy zawodnicy, że może być tak, że teraz będzie tylko seria w drugą stronę, czyli mecze bez porażki.
Na pewno kibiców też interesuje debiut Presleya Pululu, który niedawno został zaprezentowany jako zawodnik drugiej drużyny i dzisiaj zadebiutował. Co może trener powiedzieć o samym zawodniku, jak i o jego pierwszym występie?
Tak samo jak na zwycięstwo, tak samo czekaliśmy na Presleya, bo te formalności troszkę były utrudnione, ze względu na to, że jest to transfer międzynarodowy i to wszystko trzeba było dopiąć, ale fajnie, że jest, bo jest na pewno zawodnikiem nieszablonowym, jest zawodnikiem, który troszkę jest inny od tych zawodników, których mamy, troszkę jest innym profilem i no cieszy to, że może nas pomóc. Dzisiaj wszedł z ławki, udowadnia swoją wartość, którą pokazuje na treningach i dalej się rozwija, bo jest naprawdę bardzo dobrym zawodnikiem o wysokim potencjale.
I teraz przed wami wyjazd do Sieradza na mecz z Wartą Sieradz z nową energią. Oczywiście cel jest jeden, kolejne zwycięstwo i budowanie serii.
No tak jak powiedziałem, myślę, że nie zdziwię się, jeśli będzie teraz taka seria, w której nie przegramy meczu, bo to jest zespół Powtórzę się, bardzo dobry. Których są bardzo dobrzy chłopcy, z którymi pracuje się fantastycznie, z którymi na trening przychodzimy zawsze z energią, z uśmiechem, bo nas zaraszają, tak nas presują w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu, tak wywierają na nas właśnie presję pracy, dobrej pracy, ciągle więcej, ciągle chcą więcej, ciągle chcą się rozwijać, ciągle chcą czegoś nowego, że to jest wszystko możliwe i mocno w nich wierzymy. Do Sieradza jedziemy z pokorą, bo to jest trudny teren. W tamtym sezonie dwa trudne mecze, szczególnie ten na wyjeździe, gdzie udało nam się wywalczyć 1-0 albo bardzo trudnym meczu, ale dzisiaj pokazaliśmy, szczególnie w pierwszej połowie, że w tej lidze z każdym możemy rywalizować.